Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym dniu naszego takiego spotkania ze Słowem. Moja myśl na dzisiaj, na całą noc i na następny dzień jest taka, że są grupy w Kościele, które w innych tropią i namiętnie doszukują się i oskarżają inne osoby, inne wspólnoty o herezję, o diabelstwo, o zwiedzenie. Dzisiejsza Ewangelia podpowiada nam, że kto w takich osobach tylko to widzi, to znaczy, że sam jest dotknięty diabłem i takich osób nie należy słuchać i od takich osób należy uciekać z daleka. Bóg zwyciężył śmierć, piekło i szatana. I nam nie potrzeba takiej nowiny, która tylko tropi zło, tylko doszukuje się we wszystkim zła. Szukajmy Chrystusa, dobra i miłości. A zresztą Pan Bóg sobie poradzi. Dobrego wieczoru. Do zobaczenia do jutra.